Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień, kolejny vlog. Dzisiaj zdecydowaliśmy się na wycieczkę. Wycieczkę nad morze. U nas jest noc, także tak naprawdę nie mogę wam nic pokazać. Um, no ale może coś jutro się da sfilmować. I jakby co, to tutaj Jake'uś sobie pracuje. Niech pracuje. Dobrze. Dobry chłopak. Jesteśmy już w hotelu, dojechaliśmy nareszcie. Jest chyba dwudziesta druga. No, prawie przed. E, pokażę wam teraz room tour. Proszę bardzo. Tu są drzwi. Okej, nic wielkiego. E, stolik, łóżko. Jake już się udomowił. Szafy. I tutaj szybko łazienka. Jak lepiej niż pizza i film pod koniec dnia. Zobaczcie, wyszliśmy i pierwsze co widzimy to kozy. Po prostu sobie tutaj leżą. O Jezu. Jesteśmy teraz w drodze do naszej głównej atrakcji, co jest V R. Jeżeli nie wiecie, co to V R, to to są po prostu okulary z ekranem w środku e, i dostajecie jakby piloty, pady, joysticki, e, żeby kontrolować i jesteście po prostu w grze. I nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale no, że jak wy się ruszycie, to i też, e, jak to się mówi, ten bohater tej gry też się ruszy. E, także no. Ale przedtem pójdziemy, e, przedtem pójdziemy do Costy albo do jakiejś kaf, e, do jakiejś restauracji na jakieś śniadanie czy coś takiego, na kanapkę.
Dojechaliśmy do, do Starbucks, bo Costy nie było i była zamknięta. Ja mam herbatkę z jakimś tortillą, Jake ma, nie wiem, burgera i sok. Już po grze wyszliśmy, skończyliśmy. Naprawdę super było. E, też widać odcisk na oku um, od tych okularów, ale naprawdę muszę powiedzieć, że <laughs> rekomenduję, e, żeby też e, na takie coś przyjść. Proszę bardzo, tak to wygląda. Jakby co, to graliśmy w Assassin's Creed, e, w piramidy. Coś tam, zgubiona piramida, czy coś takiego i naprawdę e, fajnie było. Myślałam, że będzie gorzej, że będzie trudniej, ale nie było, także rekomenduję. Jesteśmy na moście. Proszę bardzo. Piękne, błękitne, błękitne morze. Ale musieliśmy zapłacić, żeby wejść na most. Czy ktoś z was o tym słyszał? Bo ja nigdy. Zobaczcie, co znaleźliśmy. To jest maszyna, gdzie wkłada się pieniążka, e, monetę i wtedy e, to jakby wyrabia taki wydruk. I tutaj macie i możecie wybrać.
Do you have this in Poland?
Huh?
Do you have this in Poland?
No, I don't think so. No.
One pound. Yeah.
Yeah.
So can I turn the wheel clockwise?
U. Dawaj! Siła!
It's a bit curved, but...
Zobaczcie. I takie coś wyszło. Proszę bardzo, z Bournemouth. Nie wiem, czy ten vlog dla was się czuje jakby szybki i bez, bez jakby planu, ale tak właśnie ta wycieczka dla nas wygląda. Nie, nie mamy zbyt, nie mieliśmy zbytnio na tę wycieczkę planów. Jedyny plan to był właśnie e, ta, ta gra, ten V R. E, a tak to ogólnie sobie chodzimy, jak coś zobaczymy, to po prostu wchodzimy, robimy i, i no, także jakby nie będzie konkretów, jeżeli rozumiecie to. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale idziemy w nieznane. Tak to bym ujęła. Idziemy w nieznane. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale wybrałam maszynę, bo przyszliśmy na maszyny, na arcade i będę grała o te bryloczki. A, <laughs> a Jake gra tam o bryloczka e, Supermana. Także zobaczymy, jak pójdzie.
Do you want me to go and get more?
Nie wygram. <gasps> Wygrał! Jaki skubaniec! Po dwóch minutach gry. A ja jeszcze nic. Nic, w ogóle. Dobra, zobaczymy. It's on the edge.
Coin will move as well.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
It's just like me.
Wygrałam! Dostałam! Teraz będziemy grać w Cymbergeja. I zaczynamy. Teraz w normalnego, bo tamten mi się nie podobał. Ej, wygrałam! Teraz będziemy grać w moją ulubioną grę, a to jest Mario! To jest moja najulubieńsza gra. I kiedyś to sobie kupię do domu, bo naprawdę uwielbiam. Jesteśmy w restauracji. E, zamówiliśmy burgery. Ja kurczakowy, e, Jake normalny, jakieś frytki i jakieś nuggetsy. Ja mam też milkshake'a Oreo, a Jake, nie wiem, lód czy coś takiego. I tego nie miałam od lat, także jestem bardzo podekscytowana i ciekawa, jak to będzie smakować. Mamy nasze milkshake'i. Jake też zamówił, bo, <laughs> bo jemu tak zasmakowało. Mi ręce marzną i ja też, bo milkshake jest zimny. Bardzo zimny. Po prostu lody. E, I, i jest wiatr. I jest dziesięć stopni, może nawet mniej. Ma-, e, max dziesięć stopni. E, I musimy przejść jakieś dwadzieścia <laughs> minut do hotelu. O Boże. Nie wiem, jak to moje ręce wytrwają, ale będą musiały.
Dzień dobry, dzisiaj jest drugi dzień naszej wycieczki. Jakby co, to jest niedziela. Wczoraj był, była sobota, a przedwczoraj był piątek. W piątek wy, wyjechaliśmy. Teraz akurat byliśmy na śniadanku, byliśmy na naleśniczkach i idziemy przez las. I idziemy chyba na kręgielnię, zobaczyć, co tam jest, jak tam będzie. A lasek wygląda tak. Bardzo fajnie, bardzo milutko. Czuć, czuć ten zapach lasu. O Boże. Pod górkę. Aż taka nie jest duża, ale my dzisiaj cały dzień pod górki chodzimy. Wcześniej byliśmy na plaży, robić sobie zdjęcia i się ogólnie przejść, pospacerować tam. I też jak szliśmy na śniadanie, a to też była wielka, naprawdę wielka górka.
I got a double strike when you film. I'm here.
Jake wygrał drugą grę, ale ja wygrałam pierwszą, żeby nie było. Gramy teraz w skiball i ja wygrałam. Jake przegrał ze mną i będziemy grać w kolejną. Wygrałam trzysta tykietów, biletów. Ta-da! That's good.
And that's as far right as it goes.
Uh, I'm gonna go for his body. Is that it?
Yeah.
No, I don't think so. A bit off. Maybe. Come on. Oh! Again. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on. But you know what I mean? It's so close. Oh!
Yeah.
Come on, come on.
Something as well, like digging his head, like that. Oh, it's gonna move it. It's so fragile. No, that's not gonna work.
No. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on, come on. Come on. I'm doing it again. Come on, come on, come on, come on. It has to go.
Okay.
No, yeah. Oh, you got it down! Oh my god! I didn't see it. <gasps> Oh, well done! Oh! Nice!
Uh, maybe.
Come on, one more! Way! It's coming out here.
Yeah.
Aaa! Zobacz.
One cork.
Mamy ośmiorniczkę. Mamy ośmiorniczkę. Uuu! I teraz spróbuję wygrać drugą. Ooh, nice.
That was the first bullet as well. Angry?
Are you happy? Show me, yeah!
Happy?
<laughs> Zobaczcie, ile biletów wygraliśmy. Myślę, że czterysta. I think four hundred, yeah? Yeah.
No idea.
Because three hundred on that one.
Hmm?
czterysta. I wyszło czterysta trzydzieści pięć. Wyszliśmy z maszyn i idziemy teraz na plażę. Ale w maszynach jeden bilet miał um, gwiazdkę naklejoną na, na bilet i ten jeden bilet e, wygrał nam tysiąc biletów. Także pod koniec mieliśmy tysiąc czterysta trzydzieści pięć i e, kupiliśmy za to bryloczek z takim misiem, z dalmatyńczykiem, e, ze sto, ze sto i jeden dalmatyńczyków. I co jeszcze? E, jajko dinozaura. Jay kupił jakieś tam słodycze, które je. I what else did we buy? A, i jeszcze kupił piłeczkę.
Bunch of ball.
I no, idziemy teraz na molo. W ogóle jak pięknie jest. You see how nice the... Like, look how nice it shows up.
The what? Oh, yeah.
It's very nice. We should take a selfie here. Uh, idziemy teraz na molo, porobić sobie zdjęcia. I wtedy chyba idziemy jeszcze na taki ostatni obiad, gdzie wczoraj byliśmy na tym milkshake'u. I potem do domu. Okazało się, że to miejsce, do którego wczoraj poszliśmy, jest zamknięte. Więc idziemy na nachosy do meksykańskiej restauracji, a potem chyba pójdziemy na pizzę. Jest nam bardzo przykro, <laughs> bo chcieliśmy milkshake'a. You sad.
Yeah.
Yeah.
It's a good milkshake. I think I had that not in London.
Ja, ja też, mi też jest przykro, bo naprawdę te milkshake'i. Och, i tak się nastawiliśmy na to, że będziemy mieć te burgery i te milkshake'i. Jeszcze e, popcorn chicken, że uch. No dobra.
Tired.
Jest dwunasta nad ranem. Pociąg został opóźniony o półtorej godziny, tak pomiędzy godziną a półtorej. Tak nam się nie chce. I, i później jeszcze... A, e, kółko od walizki nam się zepsuło, a, więc musieliśmy targać pół drogi, a jeszcze będziemy musieli iść piechotą, ponieważ nasz transport nie dociera do naszej stacji, ale do stacji przed. Także będziemy... How much is the mile kilometers? Będziemy musieli przejść jedną milę, dwadzieścia minut. Niby, że nic, ale cały dzień chodziliśmy. Jest też e, bardzo zimno, ponieważ mają wentylację włączoną w całym pociągu w październiku, koniec października, kiedy jest góra dziesięć stopni, ale na całym
<laughs> Why are my eyes red?
My face!
Why are my,
Okej. Ale w całym pociągu jest wentylacja włączona. I w drodze to też było włączone.
why are my eyes red? I'm so tired.
Nie chciałam, żeby tak się vlog zakończył, ale chyba będzie musiał. I don't want, I didn't want the vlog to end like this. I was all like, yeah, let's go, and that's,
<laughs> Yeah, that's that's it. That's that's fine.
that's it.
Contrast.